Tajemniczy Ogród. Rozdział ósmy. Gil wskazał drogę. Mary długo patrzyła na klucz. Obracała go na wszystkie strony i rozmyślała. Jak już wyżej powiedziano, Mary nie przywykła była prosić starszych o pozwolenie lub o radę. A o kluczu tak sobie myślała, że jeśli to klucz od zamkniętego ogrodu, a ona by znaleźć mogła drzwi, to by je może mogła otworzyć i zobaczyć, co tam się dzieje za murem i co się stało z tymi krzakami róż. Pragnęła go zobaczyć i dlatego, że od tak dawna był zamknięty. Wystawiała sobie, że musi on być odmienny i że coś niezwykłego musiało się w nim stać przez lat dziesięć. Poza tym, jeżeli go polubi, będzie mogła co dzień doń chodzić i drzwi zamknąć za sobą i będzie mogła urządzić zabawę i bawić się sama, bo nikt nie będzie wiedział, gdzie jest. Myśleć będą, że drzwi są zamknięte jak od lat, a klucz gdzieś w ziemi pochowany. Myśl ta podobała jej się strasznie. Życie, jakie tu wiodła sama w domu o stu tajemniczo zamkniętych pokojach, brak jakiejkolwiek rozrywki, wszystko to pobudziło do pracy jej leniwie dawny umysł. W Indiach było jej zawsze za gorąco. Czuła się zbyt znużona i słaba, by pragnąć czegokolwiek. Lecz tu zaczynała chcieć i pragnąć nowych wciąż czynności. Czuła się już o wiele mniej kapryśna, choć nie zdawała sobie sprawy dlaczego. Włożyła klucz do kieszonki i poczęła chodzić tam i z powrotem. Zdawało się, że tu nikt nie przychodził, prócz niej. Mogła więc iść powolutku i patrzeć na mur, a raczej na okrywające go bluszcze. Bluszcz był największą przeszkodą w odnalezieniu drzwi. Jakkolwiek starannie się przyglądała, nie mogła nic dostrzec, prócz gęsto rosnących, świecących ciemnych liści. Była strasznie rozczarowana. Opanował ją dawniejszy zły humor, gdy tak kroczyła wzdłuż muru, spoglądając żałośnie na rosnące za nim drzewa. Tak jej się to wydawało głupie, żeby być tak blisko, a nie móc dotrzeć do celu. Wracając do domu, zabrała klucz ze sobą, chowając go do kieszonki i postanawiając nie rozstawać się z nim nigdy, aby na wypadek, gdyby furtkę znalazła, móc ją niezwłocznie otworzyć.
Pani Medlock pozwoliła Marcie przenocować w domu, wszakże nazajutrz od samego rana była już przy robocie, różowsza niż zwykle i w złotym humorze. Pełna była rozkosznych wspomnień z dnia ubiegłego. Matka była taka rada, że ją widzi, że prawie i pieczenie odłożyła na inny raz. Marta upiekła dla każdego dziecka ciastko z powidłami. Były jeszcze gorące, prosto z pieca, jak dzieci wróciły. A w izbie tak ślicznie pachniało świeżym pieczywem i ogień był dobry na kominie, więc wszystko aż piszczało z radości. A nasz Dick powiedział, że nasz dom taki śliczny, że i król mógłby w nim mieszkać. Wieczorem usiedli dookoła komina. Marta z matką łatały podartą odzież i cerowały pończochy. A Marta opowiadała rodzeństwu o małej dziewczynce, która przybyła z Indii. Oj, jak oni też lubią słuchać opowiadania o panience, rzekła Marta. Wszystko zaraz chcieli wiedzieć o okręcie, na którym panienka przypłynęła. Nie mogłam się dosyć naopowiadać. W tej chwili Marta wyszła z pokoju i wróciła niebawem, niosąc coś pod fartuchem. Co też panienka powie, żem panience przyniosła prezent, rzekła wesoło. Prezent? Zawołała Mary zdziwiona. Skąd z tego biednego domu można było przynieść prezent? Przejeżdżał koło nas taki Węgier, objaśniała Marta. Zatrzymał się przed naszymi drzwiami, a miał kociołki, rondelki, garnuszki i przeróżne rzeczy. Lecz matka nie miała pieniędzy, żeby móc coś kupić. A gdy już odjeżdżał, nasza mała Elżbietka zawołała: Mamo, on ma skakanki z czerwonymi i niebieskimi rączkami. A matka nagle zawołała: Niech no się pan zatrzyma, po czemu skakanka? A on mówi: dwa pensy. A matka zaczęła w kieszeni szukać i mówi do mnie: Marta, przyniosłaś pewnie zasługi, boś przecie poczciwe dziewczę. Mam ci ja do kupienia, co prawda, akurat cztery rzeczy po pensie, ale doprawdy wolę za dwa pensy skakankę kupić i temu dziecku dać. I kupiła. I oto ona. Wyciągnęła sznur spod fartuszka i z dumą rozłożyła. Była to mocna, cienka linka z rączką w paski czerwone i niebieskie na każdym końcu. Lecz Mary nigdy przedtem nie widziała skakanki. Patrzyła więc zdziwiona.
Do czego to jest? Spytała ciekawie. <laughs> Do czego? Wybuchnęła Marta. Czy to panienka w Indiach nie widziała skakanki, choć widziała słonie i wielbłądy i tygrysy? A teraz niech no panienka patrzy, do czego to jest. I pobiegłszy na środek pokoju, ujęła sznur w obie ręce i przerzucając go, poczęła skakać, skakać, skakać i skakać, podczas gdy Mary jej się przyglądała. A dziwne twarze ze starych portretów zdawały się też na nią patrzeć i dziwić. Jak ta mała wieśniaczka śmie im tutaj pod nosem tańczyć. Lecz Marta nawet nie spojrzała na nich. Zainteresowanie i ciekawość malujące się na twarzyczce panny Mary podniecały ją i skakała, i liczyła, i skakała, póki nie doliczyła do stu. Uuu, mogłabym jeszcze dłużej skakać, <laughs> rzekła przystając. Jakem miała dwanaście lat, tom skakała do pięciuset, ale nie byłam taka tęga jak teraz i miałam więcej wprawy. Mary wstała z krzesła, czując się strasznie podniecona. Ślicznie to wygląda, rzekła. Twoja matka jest bardzo dobra. Czy myślisz, że mogłabym i ja skakać? Właśnie niech panienka próbuje, nalegała Marta, podając jej skakankę. Pierwszy raz to panienka do stu nie dociągnie, ale jak się panienka wprawi, to i dalej dojdzie. Tak mówi matka i powiada. Nic jej lepiej się nie przyda od skakanki. To najwłaściwsza zabawa dla dziecka. Niech się na świeżym powietrzu bawi i skacze. To jej wzmocni ręce i nogi i muskuły wyrobi. To prawda, że Mary nie miała herkulesowych sił, gdy zaczęła skakać. I nie szło jej zbyt zręcznie, ale tak jej się to podobało, że jej żal było przestać. Niech no panienka się ubierze i idzie poskakać na dworze, rzekła Marta. Matka mi kazała powiedzieć, żeby panienka jak najwięcej na świeżym powietrzu się bawiła, nawet choćby padało. Trzeba się było ciepło przyodziać i pójść. Mary nałożyła płaszczyk i kapturek i skakankę przerzuciła przez ramię. Otworzyła drzwi, by wyjść, lecz nagle coś sobie przypomniała i zwolna zawróciła. Marto, rzekła, to były twoje zarobione pieniądze. Te dwa pensy były twoją własnością. Dziękuję ci. Powiedziała to sztywno, bo nie zwykła była ani dziękować, ani zwracać uwagi na to, że ktoś coś dla niej zrobił.
Dziękuję ci, powtórzyła, wyciągając rękę. Nie wiedziała bowiem, co zrobić. Marta niezgrabnie potrząsnęła jej ręką, jakby zupełnie nie znała tej formy. Potem się roześmiała. Hej, panienka to taka mała stara, rzekła. Żeby to była nasza Elżunia, to by mnie uściskała. Mary wyglądała na sztywniejszą niż zwykle. Chcesz, bym cię pocałowała? Marta roześmiała się znowu. Ja nie chcę, odparła. Gdyby panienka była inna, to sama by może chciała. Ale mniejsza o to. Proszę teraz pobiegać ze skakanką. Mary było już nieswojo, gdy wychodziła z pokoju. Lud tutaj był zaiste dziwny, a Marta była dla niej zagadką. Zrazu bardzo jej nie lubiła, ale teraz to trochę się zmieniło. Skakanka była bajeczna. Liczyła, skakała, skakała i liczyła, dopóki jej policzki się nie zaczerwieniły, a zajęło ją to skakanie jak dotąd nic od urodzenia. Słońce świeciło i powiewał lekki wietrzyk. Nie wicher ostry, lecz powiew łagodny, niosący ze sobą zapach świeżo poruszonej ziemi. Mary skakała wokoło ogrodu z fontanną i wzdłuż jednej i drugiej ścieżki. Wreszcie doskakała do ogrodu warzywnego i tam ujrzała starego Bena, kopiącego i prowadzącego dysputę z Gilem, który obskakiwał dookoła. W podrygach doszła aż do ogrodnika, który zdjął czapkę i począł jej się przyglądać z ciekawością. Ciekawa była, czy ją dostrzeże, a pragnęła bardzo, by widział, jak skacze. Ho, ho, ho! Zawołał, jak mi Bóg miły! A toć może panienka naprawdę jest młoda i ma w żyłach krew dziecka, a nie kwaśne mleko. Nie byłbym myślał, że panienka potrafi tego dokazać. Nigdy przedtem nie skakałam, rzekła Mary. A to dopiero początek. Doszłam tylko do dwudziestu razy. Tylko śmiało, dalej, odparł Ben. Panienka i tak dosyć dobrze skacze. Ot, jak to się panience przygląda, wskazał na Gila. Wczoraj to za panienką poleciał i dziś pewno znów poleci. Będzie naturalnie chciał wymiarkować, co to to jest ta skakanka. Nigdy przecież jeszcze jej nie widział. A kiwając głową w stronę ptaka dodał. O, ej, jak się nie poprawisz, to zginiesz przez tą ciekawość.
Mary obiegła ze skakanką wszystkie ogrody i sad, odpoczywając co kilka minut. Wreszcie doszła do swego własnego miejsca spacerem i postanowiła sobie spróbować, czy przeskacze całą długość muru. Była to długa droga i zanim dziewczynka doszła do połowy, tak się zgrzała i zziajała, że musiała przystanąć. Nie martwiła się zbytecznie, bo naliczyła już była do trzydziestu. Zatrzymała się z uśmiechem radości, gdy naraz spostrzegła gila, kołyszącego się na długiej gałęzi powoju. Leciał za nią i pozdrawiał ją świergotem. Mary, skacząc ku niemu, poczuła w kieszeni coś ciężkiego, co ją uderzało po nóżkach przy każdym ruchu, a ujrzawszy gila, zaśmiała się powtórnie. Wczoraj pokazałeś mi, gdzie znajduje się klucz, rzekła. Powinieneś mi dzisiaj pokazać furtkę. Ha, ale ty sam pewno nie wiesz. Gil frunął z bujającej się gałęzi bluszczu, usiadł na murze, dziobek roztworzył i zaśpiewał głośny, cudny tryl. Tylko tak sobie, żeby się pokazać. Nie ma pod słońcem nic równie uroczego jak gil, który chce się pokazać. A prawie zawsze gile to robią. Mary Lennox nasłuchała się wiele o czarach w bajkach swej Aja i zawsze później twierdziła, że to, co stało się w tej chwili, to oczywiście czary. Po ścieżce wzdłuż muru przeleciał podmuch wiatru, silniejszy niż poprzednie. Był on dość silny, by zakołysać konarami drzew i aż nadto silny, by rozgarnąć długie, zwieszające się z mury pędy przycinanego bluszczu. Mary podeszła blisko do ptaszka i naraz wiatr odchylił luźne sploty, a dziewczynka ruchem nagłym podskoczyła, chwytając coś ręką. Pochwyciła coś, co dojrzała pod bluszczem. Okrągłą gałkę zakrytą liśćmi. Była to klamka do drzwi. Mary wsunęła rączki pod liście i poczęła je rozsuwać i rozgarniać. Gęsto wiszący bluszcz tworzył jakby luźną, powiewną zasłonę. Jakkolwiek niektóre gałęzie pięły się na drzewo i żelazo. Serce dziewczynki poczęło bić jak młotem, a ręce drżeć ze szczęścia i podniecenia. A gil śpiewał i ćwierkał dalej, a główkę przechylał, jakby i on również czuł się podniecony. Cóż to było, co Mary poczuła pod ręką? Kwadratowe, żelazne, z otworem do klucza w środku. Był to zamek od drzwi, od dziesięciu lat zamkniętego ogrodu.
Mary wsunęła rączkę do kieszeni, wyciągnęła klucz i spostrzegła, że nadawał się zupełnie do zamku. Włożyła klucz i przekręciła. Musiała obu rączek użyć, lecz osiągnęła skutek. A potem pełną piersią zaczerpnęła powietrza. Spojrzała poza siebie na długą ścieżkę, czy nikt nie nadchodzi. Lecz nie było żywego ducha. Nikt tu nigdy nie przychodził. Zdawać by się mogło i Mary musiała powtórnie zaczerpnąć powietrza. Przytrzymując bujną zasłonę bluszczu i popchnęła drzwi, które się otworzyły wolno, wolno. Wśliznęła się do środka i drzwi za sobą zamknęła. Oparła się o nie plecami, rozglądając dokoła i oddychając pośpiesznie z upojenia, szczęścia i rozkoszy. Oto znajdowała się w tajemniczym ogrodzie.